Państwo, chcieliśmy dzisiaj mija tydzień od pamiętnej konferencji premiera Donalda Tuska, na której uspokajał opinię publiczną, uspokajał także służby w związku z falą powodziową, która w weekend przybyła do Polski. Chciałem rozpocząć tą konferencję od podziękowań dla wszystkich służb, które tam na miejscu od tygodnia pracują, dla żołnierzy, dla strażaków Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych, dla wszystkich ludzi dobrej woli, którzy pomagają, żeby ratować ludzkie życie, żeby także ratować ludzki dobytek. Ale tak jak powiedziałem na początku, dziś mija tydzień od pamiętnej konferencji premiera Tuska, która uspokoiła dużą część osób, mieszkańców tego terenu, jak również w naszym przekonaniu również służby. I konsekwencje tego widzieliśmy przez ostatni tydzień. Od początku, szanowni państwo, staraliśmy się nie wchodzić w ten spór polityczny w pierwszych dniach, kiedy wylała woda na Dolnym Śląsku i na Opolszczyźnie, ale konstruktywna opozycja powinna zadawać pytania dotyczące akcji pomocowej, dotyczące zabezpieczenia także i przygotowania służb na powódź na Dolnym Śląsku i na Opolszczyźnie. I począwszy od systemu Copernicus. Dzisiaj w kontekście wypowiedzi premiera Donalda Tuska uspokajającej z zeszłego piątku wiemy, że polskie służby korzystają z systemu Copernicus. Unia Europejska, komisarz europejski mówił, że system prognozował tak duże opady, w związku z tym służby powinny być przygotowane na sytuację, która miała miejsce w weekend, a w Polska na tą sytuację przygotowana nie była. Przypomnę, że premier pełni funkcję nie tylko polityczną, ale pełni funkcję również przewodniczącego Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Rządowy Zespół Zarządzania Kryzysowego jest obsługiwany przez Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, także przez resorty podległe premierowi. Państwowa Straż Pożarna na co dzień korzysta z systemu Copernicus i będziemy o to pytać także w najbliższych dniach, gdzie te informacje dotyczące pogody, na którym etapie one nie dotarły do osób podejmujących decyzje, tak, że decyzje, które były podejmowane w pierwszych godzinach, spowodowały, że nie byliśmy przygotowani na taką falę, jaka przybyła. Dlaczego nie odbyły się odprawy z wójtami, burmistrzami, starostwami Powiatów, na których była przewidywana fala powodziowa. Dziś słyszymy samorządowców, którzy nie byli ostrzeżeni o tym, jakie mogą być konsekwencje fali, która nadchodziła do Polski. Z informacji, jakie posiadamy, które można także uzyskać w mediach społecznościowych, minister spraw wewnętrznych i administracji organizował w zeszłym tygodniu odprawy z wojewodami. Pytanie, dlaczego nie było takich odpraw z samorządowcami, dlaczego wojewodowie nie podjęli stosownych kroków w relacjach rząd-samorząd, żeby przekazać stosowne informacje samorządowcom. W końcu, dlaczego służby nie były przygotowane adekwatnie na falę, która przychodziła? W naszym przekonaniu, jak i w przekonaniu wielu ekspertów, siły i środki, które były dysponowane w pierwszych dniach, były absolutnie nieadekwatne do sytuacji, która Polsce groziła i która miała miejsce w pierwszych godzinach i w pierwszych dniach, kiedy nadeszła fala. Przypomnę, że nie zadysponowano takiego potencjału Państwowej Straży Pożarnej, jakim Polska dysponuje. Mamy ogromne możliwości, ogromne siły i środki. Z informacji, jakie posiadamy, w pierwszej dobie zadysponowano jedynie 700 strażaków z Państwowej Straży Pożarnej. Przypomnę, że w Państwowej Straży Pożarnej mamy ponad 31 tysięcy funkcjonariuszy, mamy także 220 tysięcy strażaków ochotników przeszkolonych do tego, żeby móc na pierwszej linii frontu działać. Chcemy zapytać i będziemy stawiać publicznie pytania także dotyczące o sprzęt. Ja dostałem wczoraj odpowiedź od Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej, że do wczoraj zadysponowano jedynie 3 cysterny do wody pitnej będące w zasobie Państwowej Straży Pożarnej. Wysłano je na Dolny Śląsk i Opolszczyznę. Szanowni Państwo, jeżeli mówimy o wydarzeniu, które porównujemy z powodzią tysiąclecia, to chciałem zapytać, dlaczego tak małe siły i środki zostały zadysponowane w pierwszych dniach? Dlaczego te posiedzenia Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego są transmitowane na żywo? To nie służy temu, aby nieść pomoc drugiemu człowiekowi. To służy tylko i wyłącznie teatrowi politycznemu. Tam biorą udział urzędnicy, funkcjonariusze, którzy na co dzień nie mają styczności z mediami, którzy na co dzień nie wypowiadają się dla mediów, a tymczasem ich wypowiedzi od paru dni idą na żywo w mediach. Taki styl prowadzenia tych zespołów zarządzania kryzysowego, takich, które powinny prowadzić do tego, aby była wymiana myśli i decyzji i wypracowanie działań, które mają ratować ludzkie życie i zdrowie, no nie da się tego zrobić, jeżeli taka transmisja idzie na żywo w mediach i jest pewnego rodzaju teatrem Politycznym. Zwracam Państwa uwagę na to, jak w sytuacji, w której prezydent Sutryk mówił o tym, że jeden ze zbiorników mógł wylać, w tej sytuacji na żywo minister Siemoniak poprosił paru komendantów, aby wstali i razem z wojewodami wyszli z sali i tam ustalali jakieś, jak zareagować w tej sytuacji. No to pokazuje tylko, że ciężkie tematy na żywo nie są podejmowane podczas zespołów zarządzania kryzysowego. Ta filozofia przyjęta przez rząd no po prostu nie służy temu, aby temat rozwiązać. W naszym przekonaniu siły i środki, które zostały podjęte, są absolutnie nieadekwatne. Dopiero w ostatnich dniach, w szóstej, w siódmej dobie po pierwszej fali mówi się o tym, premier powiedział, że 16 tysięcy żołnierzy będzie na miejscu, a dzień wcześniej było 1700. Czyli jak byliśmy przygotowani? Jeżeli można przetransportować i zadysponować 16 tysięcy osób z dnia na dzień, czy 15 tysięcy, bo odliczając to 1700, to dlaczego to nie było przygotowane przed falą, która dotarła do Polski? Dlaczego nie zadysponowano takich możliwości, jakie daje Państwowa Straż Pożarna? Dlaczego pan minister Siemoniak sam przyznał, że zadysponowano jedynie 9% Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, potencjału tego Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego? Dlaczego w pierwszej dobie Polska nie była przygotowana? Dlaczego nie stworzono bazy dla strażaków, na przykład w Centralnej Szkole Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie, gdzie można było skoszarować chętnych ochotników, jak i funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej z całej Polski i dysponować ich w te miejsca, gdzie były największe potrzeby w sobotę, w niedzielę, w poniedziałek? Dlaczego do wczoraj zadysponowano tylko 3 cysterny? Chcemy mieć odpowiedź na te pytania, dlaczego na przykład nie zadysponowano łodzi płaskodennych, które są na wyposażeniu Państwowej Straży Pożarnej, kilkaset łodzi, które można byłoby wykorzystać do ewakuacji ludności już w momencie, kiedy ta fala nadeszła. Ile wykorzystano sprzętu, który jest w dyspozycji, mówimy tutaj o pompach, mówimy tutaj o osuszaczach. Naprawdę ogrom potencjału Państwowej Straży Pożarnej w naszym przekonaniu nie został wykorzystany w tym tygodniu i będziemy domagać się także informacji, dlaczego taki paraliż w naszym przekonaniu decyzyjny przez ten tydzień panował i dlaczego siły i środki, które są w dyspozycji państwa polskiego, służb polskich, nie zostały wykorzystane w adekwatny sposób. O działaniach ochotniczych straży pożarnych i ich zadysponowaniu do akcji ratowania życia, pomagania powodzianom będzie mówił pan poseł Edward Siarka. Podkreślam, to jest także szef małopolskich strażaków ochotników, prezes zarządu małopolskiego OSP.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, pytania, które dzisiaj zadajemy odnośnie dysponowania odpowiednio ludźmi i sprzętem, tak w zapobieganiu, jak i w usuwaniu skutku tej powodzi, są bardzo zasadne. Podstawowe pytanie na dzień dzisiejszy, które się rodzi, które również już wczoraj zadawaliśmy, to jest takie, dlaczego Państwowa Straż Pożarna na dzień dzisiejszy nie chce dysponować jednostkami Straży Pożarnej, Ochotniczej Straży Pożarnej spoza województw, które nie zostały dotknięte skutkami tej powodzi. Otóż mamy do czynienia z taką sytuacją, że dzisiaj, gdybyśmy wzięli pod uwagę, że mamy ponad 2000 gmin w Polsce i z każdej tylko jednej gminy niechby pojechała do tej akcji jedna jednostka z zespołem sześcioosobowym, to proszę Państwa, na terenie działań związanych z usuwaniem skutków tej powodzi mielibyśmy od ręki 12 tysięcy ludzi. Ludzi, którzy są w pełni przygotowani, każda taka jednostka ma pompę szlamową, każda taka jednostka ma odpowiedni sprzęt, ci ludzie są przeszkoleni i przede wszystkim ci ludzie nie mieliby wtedy problemów związanych z prowadzeniem takiej akcji. Dzisiaj jednostka taka jak ode mnie, od gminy jak wyjeżdża, to musi zgłosić to do Powiatowej Komendy Państwowej Straży Pożarnej. Do tej pory myśleliśmy, że będzie to wyjazd tak zwany gospodarczy. Okazało się, że nawet nie jest to wyjazd gospodarczy, to jest wyjazd czysto prywatny. Efekt tego jest taki, że są potężne problemy z rozliczeniem paliwa, z pytaniami, co się stanie, kiedy powiedzmy sobie ktoś, nie wiem, przebije nogę, uszkodzi sobie, poniesie jakąś szkodę na zdrowiu. A to są nagminne rzeczy, które się zgadzają, które się zdarzają i to są rzeczy, które wymagają koordynacji. Mamy nawet i taką sytuację, kiedy jednostka OSP podjeżdża na stację benzynową, gdzie ogłoszono, że Orlen za darmo tankuje te jednostki. Nagle się okazuje, że ta jednostka, ponieważ nie jest zadysponowana, nie może zatankować. Nie może zatankować. I pytamy komendanta Państwowej Straży Pożarnej, pytamy ministra spraw wewnętrznych, dlaczego nie możemy zadysponować jednostek ochotniczych straży pożarnych. I nie będzie to państwa nic kosztowało. Ci ludzie dzisiaj chcą wyjechać, wspierać tych ludzi, którzy potrzebują dużego wsparcia, żeby usunąć chociażby muł z własnego domu i jednostka, która przyjeżdża, niechby wykonała nawet dwa takie domy. To jeśli weźmiemy, że to jest kilka tysięcy takich zespołów, to w bardzo szybkim czasie jesteśmy w stanie tym ludziom pomóc. Ja podaję te liczby po to, aby uzmysłowić skalę, o której mówimy. Tymczasem nie znajdujemy na to odpowiedzi, skądinąd jakoś Premier, ani Państwowa Straż Pożarna w innych miejscach nie mają problemu z przepisami prawa. Jakoś potrafią je zinterpretować tak, że właściwie osiągają to, co chcą. W tym przypadku, kiedy trzeba pomagać poszkodowanym, okazuje się, że są jakieś problemy prawne. Takich problemów prawnych nie dostrzegamy. Ustawa o Ochotniczych Strażach Pożarnych wyraźnie mówi o tym, że strażacy biorą udział w takich akcjach. Jesteśmy przeszkoleni, jesteśmy gotowi. Strażacy ochotnicy zgłaszają gotowość do wyjazdu. Zawsze w takim wyjeździe zabierają podstawowy sprzęt, ale zabierają przy okazji i inną pomoc. Środki czystości, zabierają środki higieniczne, jakieś inne techniczne, które dowożą do tych ludzi. Dzisiaj trzeba to robić z obawami o to, czy cała ta operacja nie skończy się dla kogoś ewentualnie później jakimiś problemami prawnymi, tylko dlatego, że komendant główny nie chce wydać polecenia, żeby te jednostki mogły być dysponowane do działań ratowniczych. Tak to wygląda w procedurze strażackiej. Być może to jest bardzo skomplikowane tutaj, co do Państwa mówię, ale proste dla wszystkich strażaków, którzy na co dzień biorą udział w akcji. I apelujemy o to, aby zadysponować jednostki OSP do pomocy ludziom w Polsce, do pomocy ludziom poszkodowanym. Jesteśmy gotowi do tej pomocy.
Dziękuję bardzo.
Mam pytanie. Ursula von der Leyen przyleciała wczoraj do Polski i zdecydowała, że 5 miliardów euro będziemy mogli sobie przesunąć w ramach Funduszu Spójności. Jak panowie to oceniają tę całą sytuację?
Przede wszystkim ta sytuacja jest bardzo podobna do sytuacji, którą mieliśmy, kiedy przyjęliśmy miliony uchodźców z Ukrainy. To znaczy nie było dodatkowych środków unijnych, bo nie mówimy o żadnych dodatkowych środkach unijnych. Wtedy rząd Prawa i Sprawiedliwości wnioskował o dodatkowy fundusz na rzecz uchodźców. Teraz powinien powstać taki dodatkowy fundusz na rzecz osób poszkodowanych, samorządów poszkodowanych w powodzi. To są środki, które są przesuwane z innych wydatków w ramach Funduszu Spójności i Polska potrzebuje środki tu i teraz. Ja mam takie przekonanie, słysząc o tym, że w tej chwili mamy 12 tygodni na wystąpienie z wnioskiem. Tak samo jak w przypadku, kiedy potrzebowaliśmy tych środków na przyjęcie uchodźców wojennych z Ukrainy, one wpłynęły po paru miesiącach do Polski, żeby odbudować infrastrukturę, potrzebna jest każda złotówka, potrzebne jest każde euro, ale potrzebny jest także czas i potrzebne są nowe środki, nie takie, które są zabierane z innych czy przesuwane z innych inwestycji. Powtarzam, każda złotówka i każde euro się przydadzą, ale rząd powinien tutaj wnioskować o dodatkowe środki, no i o to, żeby te środki mogły być wykorzystane jak najszybciej.
Rząd mówi, że to sukces, że tak się udało tę sprawę załatwić.
Panie redaktorze, Najpierw tworzone są pewne bariery w pozyskiwaniu środków, procedury, a później, kiedy w sytuacji kryzysowej te procedury są upraszczane, mówi się o sukcesie, kiedy nie ma dodatkowych środków. Na pewno każda złotówka i każde euro się przydadzą do tego, żeby je wykorzystać na terenach popowodziowych, ale powtarzam, rząd Prawa i Sprawiedliwości mówił od samego początku, tak jak w przypadku kryzysu uchodźczego, potrzebne są dodatkowe środki, a nie środki przesuwane z innych inwestycji na te inwestycje na tereny popowodziowe, bo te środki nie są żadnymi nowymi środkami. To są jedynie środki, które są przesunięte z innych inwestycji. I tak jak powtarzam, każda złotówka i każde euro się przydadzą jak najszybciej, a procedury unijne niestety wymagają dużo czasu.
Mam jedno pytanie w temacie konferencji. Maciej Zeman, Telewizja w Polsce 24. Mówiliście panowie o tych pierwszych dniach, jak startowała powódź, jak rząd się przygotowywał. 13 września ta konferencja, pamiętam. Teraz w środę, 18 września, premier tłumaczył się z tej wypowiedzi i powiedział, że wówczas prognozy nie były przesadnie alarmujące. Nie było mowy o powodzi w Polsce, czyli kontynuuje wersję z 13 września. Jak panowie to oceniacie?
Jeżeli były prognozy w europejskim systemie prognoz pogody, jeżeli system Copernicus na to wskazywał, jeżeli wszystkie inne prognozy na to wskazywały, to znaczy, że dokumenty świadczące o tym, że było zagrożenie, musiały być także w rządzie. Będziemy o to pytać, będziemy to sprawdzać.
Panie redaktorze, warto też powiedzieć, że Instytut czy Wody Polskie miały i Instytut Meteorologii miały też informację, że ze strony Czech tylko w kierunku Kłodzka w ciągu sekundy płynie 2200 metrów sześciennych wody. A ta bariera alarmowa to jest 700 metrów, więc to pokazywało, że, czy to pokazuje, że skala opieszałości w działań, a zwłaszcza w interpretacji danych, które otrzymywał rząd, jest po prostu bardzo zaniedbana i że ta skala zaniedbań wymaga po prostu od nas wyjaśnień. Natomiast wymaga wyjaśnień, bo jeśli nawet te dane były, wyraźnie dzisiaj widać, że nie były właściwie analizowane.
Ale to premier nie potrafi przyznać się do błędu, tak to można zinterpretować?
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem, Rządowy Zespół Zarządzania Kryzysowego w naszym przekonaniu musiał mieć informacje, które dawały podstawy do tego, żeby podjąć stosowne działania. Będziemy sprawdzać, dlaczego takie działania nie zostały podjęte.
Panowie, czy specustawa, którą zapowiada minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz, być może przygotowywana też z innymi resortami, jest potrzebna i co powinno się Niej znaleźć?
Zawsze w takich sytuacjach kryzysowych specustawa jest potrzebna. Przypomnę, że w sytuacji pandemii COVID, czy też w sytuacji przybycia do Polski milionów uchodźców z Ukrainy, rząd przygotowywał w porozumieniu z samorządami taki projekt ustawy. Każdy resort, jak i każdy samorząd mógł zgłosić w ramach konsultacji propozycje rozwiązań, które w jego przypadku są niezwykle potrzebne do tego, żeby móc rozwiązać problem kryzysowy. W naszym przekonaniu taka ustawa powinna zostać przyjęta w tym tygodniu na specjalnym posiedzeniu Sejmu. Zawsze takie posiedzenia Sejmu w sytuacji kryzysowej zarządów PiS były zwoływane. W tym tygodniu takie posiedzenie nie zostało zwołane. Będziemy się domagać tego, aby móc skutecznie także działać w tej chwili w celu naprawienia wszelkich szkód. To tego typu działania specjalne są potrzebne i będziemy również pracować nad taką specustawą rządową, jeżeli ona będzie w Sejmie, ale chciałbym zwrócić uwagę, że my już w tym tygodniu złożyliśmy swoje rozwiązania do laski marszałkowskiej, choćby związane z tym dofinansowaniem dla samorządów, dla przedsiębiorców, choćby związane z tym, aby osoby biorące udział w akcji ratowniczej mogły potraktować te dni, które nie byli w pracy, jako urlop, więc jest to dużo także szczegółowych rozwiązań, które są potrzebne, żeby móc dopomóc tym wszystkim, którzy ucierpieli w sytuacji powodziowej.
Pełnomocnik do spraw odbudowy.